Cześć! Jeśli widzieliście poprzedni odcinek, to powiedziałem, że będziemy e, wbijać Franka na co najmniej, nie wiem, dziesiątą rangę. E, no, bo go ulepszyłem w ostatnim odcinku, gdzie otwierałem star dropy. Mam go ulepszonego. Będziemy grać zadymę e, z moim kolegą. Jak nie widzieliście ostatniego odcinka, to jest jego drugie konto, tam to się usunęło. I na tamtym pierwszym miał trzydzieści pięć tysięcy pucharków i miał trzydziestą rangę na Belle. No, jeśli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie łapkę w górę i suba tam na dole i już przechodzimy do gry. I pierwszy meczyk już wygraliśmy. No i drugą rundkę już wygraliśmy. No i wygraliśmy już kolejną rundę. I kolejna wygrana. I kolejna wygrana. Mamy też star dropa. Uwaga. No i rzadki. Podwajacze żetonów i mamy spray. Wbiliśmy na razie pięćdziesiąt pucharków. A my gramy kolejną rundę już ostatnią, ale ciąg dalszy wbijania będzie, jak dobijecie pięć łapek do góry. Spike, ale tu są niskie pucharki, to będzie mega łatwo. Szczególnie Frankiem, gdzie się po prostu wchodzi do bramki. Ma tyle H P, że jak go się ulepszy na maksa, to na zadymę jest tak łatwo grać, że to jest w ogóle tragedia. Jak łatwo się gra. No i wygraliśmy już rundę. No i wygraliśmy rundę. Um, ciąg dalszy. Jeszcze jedną rundę zagramy, bo to jest takie szybkie, że um, zagramy jeszcze jedną rundę i... Czemu on... O, kliknął już, więc zagramy sobie rundę i... I... I gramy już yy, zadymę. To już jest ostatni raczej meczyk w tym yy, odcinku. No i strzeliłem gola, to już tak łatwo tym Frankiem, szczególnie na takich niskich pucharkach. I teraz klikam gadżet i ciągam, biorę piłkę, lecę. No i wygrana. Zagramy jeszcze jeden meczyk, bo to jest takie szybkie, że po prostu ja nie mogę. No i zagramy jeszcze jeden meczyk. Niech on klika. Klikaj. Graj. No. No i gra. Eee, no.
Że nam przewiniemy.
Więc spróbuję. No, jakiś znowu jest. Boty są jakieś znowu, bo to są takie niskie pucharki, że biorę w tym momencie gadżet. I znowu to się wszystko powtarza. Oj, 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 oj. Oj. Dobra, strzeliłem gola ledwo co, prawie mnie zabili.
Bam, bam, bam. No i i jest teraz em, gol i wygrana znowu po raz kolejny jest wygrana. No i to był ostatni meczek w tym, e, w tym odcinku. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, zostawcie łapkę w górę, suba tam na dole i napiszcie w komentarzu, e, jakie, czy chcecie więcej takich filmów i duszy, jak wbijam pucharki. Jak, i zostawcie dużo łapek i subów, jeśli chcecie, żebym kupił karnet zadymiarski e, w następnym odcinku. Do zobaczenia i pu!